Cześć, witajcie na kanale Alexis, z tej strony zachrypnięta Aleksandra i witam Was na kanale. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć, Jezu, nie wiem, czy dam radę. <coughs> Dobra, to jak najkrócej. O kulturaliach rzeszowskich Uniwersytetu Rzeszowskiego, na których byłam wczoraj. W ogóle wyglądam jak panda? <laughs> Nieważne. Okej. Wczoraj miałam przyjemność zobaczyć Huntera. Nie dość, że to było za free, bo wchodziłam jako studentka, to jeszcze Huntera. <laughs> Ale od początku, bo tak słychać po moim głosie, że było zajebiście, ale tak i widać to nawet po moich butach. Zobaczcie. Ktoś mnie spogował. Fuj. Wypiorę je. <laughs> Nie byłam ja jedna. <coughs> Tak, od początku. Czemu od początku? Bo Hunter niedawno wydał nową płytę i ona mi się niezbyt podobała. Na początku dlatego, że za bardzo przypominało mi jakby okładkę Behemota i miałam wrażenie, że zerżnęli wszystko jak leci. A co do muzyki, bo dla mnie muzyka jednak jest najważniejsza i myślałam, że się trochę obroni, a pierwsze zetknięcie z płytą to było takie <laughs> Więc kiedy teraz byłam, w ogóle nie miałam ochoty iść, ale pomyślałam, dobra Hunter, dobra za darmo i może zagrają stare kawałki, a stare lubię bardziej. No i zagrali stare kawałki. <laughs> Nie wszystkie, ale zagrali. I to mi się mega podobało i ogólnie to nawet się przekonałam trochę do tej nowej płyty. I tak, stwierdziłam, że nieważna płyta Rammsteina Deutschland, <laughs> będę kupować Arachne. <laughs> Okej, więc to by było na tyle. Pokażę Wam teraz przebitki z koncertu, takie na szybko. I taki krótki filmik wrzucę po prostu do neta. No więc na ten moment ja się z Wami żegnam. Dzięki i cześć. Zapomniałam Wam powiedzieć, że w ogóle poszłam na ten koncert z koleżanką, która poszła również z koleżanką, <laughs> więc było nas trzy. Przed Hunterem był jeszcze Grzegorz Hyży, na którym ja się mega wynudziłam, no ale dziewczynom to sprawiało frajdę, więc okej. Ja po prostu czekałam na Huntera. W momencie, kiedy Hunter się zaczął, zauważyłam, bo byłyśmy pod samymi bramkami w pierwszych rzędach No więc ludzie zaczęli od razu pogować, więc nas zaczęli spogowywać na bok. My sobie poszłyśmy na bok, tak delikatnie. Ja sobie zaczęłam tam szaleć, wydzierać się, krzyczeć, piszczeć i śpiewać. A moje koleżanki zaczęły zatykać uszy i zasłaniać się od ludzi pogujących. Więc się ulitowałam i powiedziałam koleżance, jak chcecie, to wracajcie do domu, ja tutaj zostanę. Skorzystały niemalże od razu i właściwie na początku bałam się jeździć na takie koncerty sama. Oczywiście to tylko Hunter, to nie Behemoth, <laughs> ale jest, jak się to mówi? Niewprawienie? Przygotowanie? Spodobało mi się jednym słowem, ponieważ byłam sama, nikt nie patrzył właściwie na to, co ja robię. Tańczyłam i bawiłam się razem z tymi ludźmi, fanami, razem krzyczeliśmy, razem się darliśmy i wszystko. I obijaliśmy się o siebie, więc nie było obok mnie osoby, która widzę, że się męczy. I to było fajne. Więc to będzie takie przygotowanie na Behemota. Będę w tym roku, wreszcie będę. Oby. <laughs> Okej, to by było na tyle i mam nadzieję, że taki krótszy format będzie fajniejszy do oglądania. A nie, zapomniałam najważniejszej rzeczy. Jak się skończył koncert, to zobaczyłam, że Simon schodzi ze sceny i wita się z ludźmi i przybija sobie piątki, ale już nie zdążyłam do niego podlecieć. Ale potem podbiegł jeszcze do nas Drak i zdążyłam tak szybko wystawić rękę i złapał mnie za tą rękę. To tyle.
Samym dnie. Dusz. Nie zwiedziesz mnie, nie mam sumienia, więc tłumacz się w niebie, ja tnę bez wytchnienia, więc zetnę i cię. Nie mam sumienia, więc nie tłumacz się, lecę już bez wytchnienia, dobrać się do ciebie.
My mamy tu dość podartych rodzin i domów, ulic i niemocy, bez znaczenia gestów, pustonośnych słów, niepokalających róż profesjonalnych z ciemności dzieci nocy, szybkich dobroczyńców pochylonej rzeszy tłum, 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 tłum. To jest nasz kraj podzielony człowiek i wilk połączony. Rozkaz i rzeź, koszmar i blask, upiorny blask wolności. Śmierci, śmierć, śmierci, śmierć. Szał, szkarłat i czerń, rozpacz i blask, upiorny blask medali. Śmierci, śmierć, śmierci, śmierć. Został przed nami, imperium nas nie złami, medale są przed nami, pominą go latami. Nami dzień, w którym ta doba nas nie minie i tylko piętno podniosłej w tej chwili w sumie śmiech, cichy śmiech, niewdzięczny śmiech, który słyszą wszyscy. Który usłyszysz także ty. Tronu w samym niebie muszą utopić tę drugą we krwi. Ostatnie słowa rozkołyszą wielki tłum. Czas burzyć mur. I wojna! Królowie świata przecież wciąż pragniecie nieba, tykając głowę drugiego na szeryć. Wy nam rzucicie przy okazji.
Kawał chleba, to zabijamy się dla was na śmierć. Litości stacie mój, rozbijaj sznura mój. Wolności na nas czas, wiara poniesie nas, a władza za plecami już tańczy z pochodniami. Nie ma litości, nienawiść dopadnie cię popłaca widzi was. Naszym chór znów pragnie, by czarną krwią napoić je. Marsz na piasek dał i prowadź wozu tam, gdzie jak masz rower jesteś. Módlmy się, by sumień skrzep nie zapchał nam zielonych rzek. Są bohatersi, ordery do piersi, trudno je przypinać, trzeba.
I płytę Huntera możecie kupić koło naszego biura kulturaliowego, które znajduje się tam.
Tak, bardzo, bardzo zachęcamy do tego. Za nami już wszystkie występy dzisiejszego wieczoru. Mamy nadzieję, że wam się podobało.